Otóż zespół Gwiazdeczki został założony w 2004 roku i działa przy parafii świętego Błażeja. Widzę, że wszyscy wiemy, co to znaczy, co to znaczą gwiazdeczki, kim są gwiazdeczki. Sprawa jest poważna, ponieważ zespół co roku bierze udział w festiwalu piosenek religijnych w Copernicus Center i 3 razy zdobył Złotą Nutę w latach 2004, 2006 i 2009. Strach się bać, co to będzie. Zespół uświetnia msze święte i uroczystości szkolne. Próby odbywają się w poniedziałki wieczorem, a zespół zaśpiewa dla nas Zaufaj Jezusowi. Witamy Gwiazdeczki wielkimi brawami.
Był sobie człowiek w sercu zranionym i często mówi, że to już koniec. Lecz moc Jezusa dała nadzieję i dziś jak nigdy to właśnie śmieje. Był sobie człowiek w sercu zraniony i często mówi, że to już koniec. Lecz moc Jezusa dała nadzieję I dziś jak nigdy to właśnie śmieje.
Powiedzcie sami, czy gwiazdeczki nie są wspaniałe? Wielkie, wielkie brawa dla gwiazdeczek! Dziękujemy gwiazdeczkom. Obyście świeciły jaśniutko na niebie. Obyście świeciły jaśniutko na niebie. To było piękne. Przypomniało mi się, kiedy byłem też taką małą gwiazdeczką. No taką, troszeczkę byłem grubą gwiazdeczką. I wtedy śpiewałem też taką piosenkę na religii, bardzo ją lubiałem. Gdy Pan Jezus był malutki, nigdy nie próżnował. Znacie to? Nie? To może się kiedyś nauczymy. Ale zanim się tego nauczymy, to przed nami wystąpi teraz zespół Kropeczki. Brawa dla nadchodzących kropeczek. Kropeczki to jest zespół z parafii świętego Ferdynanda i działa w parafii od 1998 roku. I myślę, że tamte kropeczki już są dzisiaj dużymi kropkami i być może gdzieś tu są między nami. I zespół przeznaczony jest dla dzieci od 3 do 8 lat. W swoim dorobku zespół ma nagrane dwie płyty CD. Wow! Jest także dwukrotnym zdobywcą głównej nagrody Złotej Nuty na Festiwalu Piosenki Religijnej w Chicago w roku 1999 i 2004.
A także kilka razy zdobył wyróżnienie, ostatnie w październiku 2010 roku. Zespół założyła siostra Katarzyna Zaręba, kolejne opiekunki to siostra Elżbieta Pawlus, siostra Elżbieta Barnowska oraz obecnie siostra Anna Strycharz, a w prowadzeniu zespołu pomaga jej pani Anna Leśniakowska. Zespół Kropeczki.
Tak, ja tu widzę ładne, piękne kropeczki. A kto mi powie, która z tych kropeczek najładniej śpiewa albo najgłośniej? Kto najgłośniej śpiewa? <gasps> Wszystkie najładniej śpiewacie, a najgłośniej? Która najgłośniej śpiewa?
Najgłośniej to chyba ja.
Tak? Ty też śpiewasz? A to jak masz na imię? Jak masz na imię?
Natalka.
Jak masz na imię?
Natalka.
Natalka. A ile masz latek, Natalka? A ile to jest? Ja też mam 4. Ja mam 4,5. A ty ile latek masz?
3.
3. A jak masz na imię?
Kamilka.
Mhm. A powiedz mi, Kamilka, czy ty lubisz śpiewać, czy nie lubisz śpiewać? Tylko dlatego przychodzisz, że ci mama kazała.
Ja lubię śpiewać.
No to brawo, kochani, dla tych kropeczek. Brawo, lubią wszystkie. To ja będę słuchać, ja wy głośno i pięknie śpiewacie. Zgoda? Tak? No to ta siostra patrzy.
Uwaga, małe kropeczki zaśpiewają dla nas piosenkę Mamy czas.
Gdy się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy. Ten, kto jest ostatni, w niebie będzie pierwszy. Mamy czas, mamy czas, mamy czas, to goni nas. Mamy czas, mamy czas, mamy czas, to goni nas. Mamy czas, mamy czas, mamy czas, to goni nas. Mamy czas, mamy czas, mamy czas, to goni nas. Chociaż nam czas ucieka, życie wieczne na nas czeka. Chociaż nam czas ucieka, życie wieczne na nas czeka. Mamy czas, mamy czas, mamy czas, to goni nas. Mamy czas, mamy czas, mamy czas, to goni nas. Mamy czas, mamy czas, mamy czas, to goni nas. Mamy czas, mamy czas, mamy czas, to goni nas.
Wow! Wow!
Super!
Pięknie, pięknie, ale kropeczki pięknie śpiewają. Co tam jest? Co to jest?
Mamy czas.
Ty pewnie zegarek, co? Tak? No to schodzimy, bo nam czas goni. Chodźcie. Mamy czas? Mamy czas? Nie, no pewnie, że mamy czas. Bardzo ładnie.
Kiedyś mój współbrat zakonny, kiedy widział, że strasznie biegam i biegam i ciągle brakuje mi czasu i widział, że ciągle zaglądam na zegarek, zaglądam na zegarek, a on był taki flegmatyczny i taki powolny i nigdy się mu nie spieszyło. Tak sobie stanął przede mną i powiedział: ha, ty masz zegarek, a ja mam czas. Widocznie kropeczki też mają czas. Dziękujemy kropeczkom i przygotuje się, powoli będzie przygotowywało się Studio 5. Studio 5, ale zanim wystąpi przed nami Studio 5, zaśpiewamy coś wspólnie z diakonią muzyczną.
To słuchajcie, teraz nauczymy się jednej piosenki. Kto z was zna Ci, co zaufali Panu? Znacie? No, mało coś. Dobra, to słuchajcie, wstańcie, wstańcie, nauczymy się.
No to mamy was.
Uwaga, wstają, wstają, wstają. Ci, co zaufali Panu, pokazujemy i powtarzamy. Ci, co zaufali...
Ale słuchajcie, musimy słuchać Mariusza, a później powtarzamy.
Uwaga, 3, 4. Ci...
Ci, co
Zaufali Panu, odzyskują siły. Odzyskują siły. Otrzymują skrzydła jak orły.
Otrzymują skrzydła jak orły.
Biegną bez zmęczenia.
Biegną bez zmęczenia.
I od początku całej. 3, 4. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. To słuchajcie, pojedziemy przez różne miejsca, będziemy po innemu, w innych językach będziemy śpiewać, wiecie? Nauczymy się w innych językach śpiewać. Także spróbujemy teraz już z melodią. Możemy? Zaczynamy?
Musicie śpiewać tak, jak my śpiewamy. Jeśli będziemy zmieniać głos, wy też.
I ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. I głośniej, głośniej. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Wstańcie! To słuchajcie, teraz idziemy do Japonii. Wiadomo, że w Japonii bardzo wąskie sukienki, mają płaskie oczy i takie mają... Dobrze? Pokażę taki czymś, dobra? Możemy? I uwaga! Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Nie słychać was! Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Dobrze, to teraz jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy teraz, słuchajcie, na Alaskę. Tam jest bardzo zimno, nie? Na Alasce jest bardzo zimno. To uwaga, śpiewamy tak bardzo zimno. Trzęsiemy się i śpiewamy, dobra? Uwaga i... Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły. Trzęsiemy się! Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. To słuchajcie, teraz jedziemy, jedziemy, jedziemy do Niemiec, do Niemiec. Wiadomo, że w Niemczech wszystko jest bardzo sztywno, tak? Sztywno, bardzo sztywno. A teraz śpiewamy bardzo sztywno, dobrze? Bardzo sztywno. Po niemiecku. Uwaga! Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia.
Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Dobrze, to teraz słuchajcie, jedziemy, pojedziemy sobie teraz.
No, byliśmy na Alasce, byliśmy w Niemczech.
To jak było na zimno, to teraz jest ciepło, teraz jest bardzo ciepło, czyli idziemy na Hawaje i tam bardzo ciepło i bardzo smętnie śpiewamy, dobrze? I ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, leniwie, leniwie, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Dobrze, i teraz idziemy, słuchajcie, gdzie? Do Teksasu, tam są Indianie i po indiańsku śpiewamy, dobrze? Po indiańsku, czyli po każdym... Dobrze? Po każdym tym, dobrze?
Umiecie tak?
Uwaga! Zaczynamy po indiańsku.
Umiecie? To głośno, głośno!
I ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez... Co jeszcze raz? To słuchajcie, jesteśmy teraz w Ameryce. W Ameryce jesteśmy, tak? To śpiewamy po angielsku. Bierzemy kluski do buzi, dobrze? Bierzemy kluski do buzi i śpiewamy po angielsku, dobrze? Uwaga i... Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Głośniej, głośniej, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia.
Mi się najlepiej podobało w Ameryce. W Ameryce.
A mnie się najbardziej podobało to. Komu się też to podobało?
Odpowiedzcie głośno, jeszcze raz. Podobało się?
Super. Super, super. Nauczyliśmy się czegoś nowego i każdy może sobie zapamiętać to, co podobało się mu najbardziej w tej piosence. A przed nami wystąpi teraz zespół, troszkę tajemniczy zespół pod bardzo oryginalną nazwą Studio 5, Studio Piąte, I don't know, Studio 5. Witamy Studio Piąte, które zaśpiewa dla nas piosenkę Duch Święty.
Duch Święty jednoczy nas, bo każdy człowiek to siostra i brat. Duch Święty jednoczy nas, bo każdy człowiek to siostra i brat. Otwórzmy serca, natchnienie ducha, by każdy z wiarą mógł Boga posłuchać. Otwórzmy serca, natchnienie ducha, by każdy z wiarą mógł Boga posłuchać. Duch Święty jednoczy nas, bo każdy człowiek to siostra i brat. Duch Święty jednoczy nas, bo każdy człowiek to siostra i brat. Otwórzmy serca na Boże dary, by każdy śpiewał dziś dla Jego chwały. Otwórzmy serca na Boże dary, by każdy śpiewał dziś dla Jego chwały. Duch Święty jednoczy nas, bo każdy człowiek to siostra i brat. Duch Święty jednoczy nas, bo każdy człowiek to siostra i brat. Otwórzmy serca na Boże światło, by to, co dobre w nas, nigdy nie zgasło. Otwórzmy serca na Boże światło, by to, co dobre w nas, nigdy nie zgasło. Duch Święty jednoczy nas, bo każdy człowiek to siostra i brat. Duch Święty jednoczy nas, jednoczy nas. Każdy człowiek to siostra i brat. Duch Święty jednoczy nas, jednoczy nas. Każdy człowiek to siostra i brat.
Wielkie brawa dla zespołu. Zespołowi wręczamy wyróżnienie. Widownia już domaga się bisu. A chciałem powiedzieć, że to było bardzo profesjonalne wykonanie. Zawsze zazdrościłem ludziom, którzy potrafią grać na jakichś instrumentach, bo aż wstyd się przyznać, ale ja w życiu nauczyłem się grać tylko na nerwach swoim rodzicom i nie tylko. I podobno mi to wychodziło całkiem nieźle. Dlatego tym bardziej gratuluję zespołowi, który w tym wieku, w wieku 10 lat są ci wykonawcy, potrafił tak profesjonalnie podejść do utworu, który dla nas zaśpiewali. Jeszcze raz wam dziękujemy i wielkie brawa dla was.